Witam, witam, tu Marian Tysiące Płyt. Muszę przyznać się ze smutkiem, wziąłem, kurwa, brak mi słów, do ręki Young Multiego. Album Trapstar. Ledwo wieża odpaliła. Myślałem, że się popsuło, jak to włączyłem. Kurwa, piał, wył, szczekał, miauczał. Tak młodzież słucha teraz tego. Ja nie mogę tego przełknąć, powiem wam szczerze. Zobaczcie samą okładkę. Kurwa, trzy wiki jak z bazaru dla mnie. Tutaj brak słów w ogóle na tą stronę. Tu daję z nerfem gangsta madafaka. I Gucci ta opaska. Jesus Christ. Normalnie jakbym przeglądał disco polowy album. No, on, kurwa, żaluzja chyba reklamuje. Tu siedzi zajebiście. Zajebista jest muzyka. Tak szczerze to po minucie posłuchałem wszystkiego. Nie da się tego słuchać. Chyba że ktoś ma mózg zlasowany jak młodzież dzisiejsza. Tytuły są fajne. Nie widzę, bo nie mam okularów. Córka, kurwa, tatusia. Ja pierdzielę. Oto jest płyta trapstarowa. Typowa trapstarowa z Anglii muzyka. Rapuje, syczy, wyje, wyje, szczeka. Mam specjalnego gościa dzisiaj do recenzji tej płyty też. Ona uwielbia.
Cześć, kurwa. Suzy jestem. A to co to jest? <laughs> Young Multi. Kurwa, ale widać mnie w tej kamerze, powiedz no. Albo tak usiądę, to ja. <laughs> Ale to gówno. Słuchałam wczoraj i kurwa mało se żył nie podcięłam. Chociaż jestem lalką i żył nie mam. I taki kolega zwany Misiek mówi do mnie:
Nie tnij się, wypierdziel tą kurwa płytę. Szkoda nóg. Ale zobaczcie, co zrobiłam.
Kurwa, podcięłam sobie tę nogę przez tą płytę. Gówno, cześć. Papa, koniec recenzji. Teraz ja mówię za Mariana. Cześć wam. Subskrybujcie go i żegnajcie się. W imię ojca i Jurka. <laughs>